Siema, witam was bardzo serdecznie. W tym krótkim tutorialu opowiem wam, jak w łatwy sposób odblokować port 80 i 3306 potrzebny do MySQL i ogólnie strony Metin2 naszej. Więc jak wiadomo, przykładowo na stronie mamy tutaj logowanie, tworzenie postaci, świat gry offline. Ale to jest ogólnie nieważne. Mamy po prostu, musimy tylko włączyć port map. To ok. Zaraz nam się tutaj wszystko zmienia. To jest akurat wszystko ok. Lecz port numer 80 i 3306 nie działa. O co chodzi w porcie numer 80? Port numer 80 odpowiada za ogólną rejestrację, aby się po prostu powiedzmy kolega podłączył do nas. Więc jeśli on nie zna Hamachi, czekajcie, Hamachi. Jeśli on nie zna Hamachi, to nie wystarcza, bo po prostu musi być odblokowany port numer 80 do tego, aby po prostu mógł stworzyć tutaj, albo może żeby w ogóle weszedł na stronę, nawet nie chodzi o to. Port numer 80 właśnie odpowiada za całą stronę, całą łączność kogoś innego. Ja ogólnie mogę tutaj wchodzić, ale inni nie mogą. I tutaj teraz też pisze nam coś takiego, że jest coś niepodłączone, prawda? Jak odblokować ten port numer 80? Jak widzicie, nic tutaj nie wchodzi. Wchodzimy po prostu w menadżer urządzeń. W usługach szukamy MySQL najpierw. I proszę bardzo, zatrzymaj usługę. Port map. Sorki. I tutaj mamy tak. Jest, działa. To dalej nam nie działa, ale to odblokujemy teraz. Mamy Apache 2.2. Tak samo zatrzymujemy usługę. Zatrzymano. Działa, działa. Zobaczymy teraz rejestrację. Działa, działa. Nie ma żadnych błędów. Konto ja ogólnie mogę stworzyć, chociaż jak tego portu nie było, tak samo ja nie mogłem stworzyć konta, bo nie było łączności. Czyli powiedzmy tam <clears throat> takie coś. Konto zostało pomyślnie utworzone, założone. Także to by było na tyle. Jest to bardzo proste, też na początku się z tym głowiłem, ale... Aha, jeszcze tak, no że port 3306, wejdzie nam MySQL. Trial, dobra. Akcept, no powiedzmy, wszystko wchodzi, można zmieniać. Dobrze, tak to by było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie. Pozdrawiam was, cześć, trzymajcie się.
Nasty. Nasty.